Dobra, Rudy, czołg i już wam wyjaśniam zasady.
A, i ten no.
Tak, tak, tak.
No.
I w tym momencie, teraz cichutko i wyjaśniam wam zasady. Zasada jest taka, ja jestem Artą, mogę się ustawić gdzie chcę. Wy, mam sześciu pomocników, którzy mają mnie bronić przed Progetto. I Progetto, które jedzie, one może we mnie strzelać, ale was nie może. Wy w niego też nie możecie, jedynie możecie je taranować, ale jeśli go zabijecie taranem, jest dla niego punkt. On ma za, za zadanie zabić Artę, a ja mam go zabić Artą. Więc mam nadzieję, że wszyscy rozumiecie. Jest duży teren, bardzo, bo półtora kilometra. Więc Rob może się z wami fajnie pobawić, a wy możecie go też dobrze zaskoczyć.
Znaczy nie rozumiem, ja mogę do Roberta strzelać?
Yy, nie, nikt nie może strzelać oprócz mnie. Wy macie go za zadanie blokować.
A on do nas ma, ma możliwość strzelania?
Nie ma możliwości strzelania, ma tylko do Arty możliwość strzelania.
Po prostu strzelamy do siebie.
Ja na zwiady będę
To ja zabiję Artę.
Tak. Oczywiście Muchozol do nas dołączył. Muchozol, masz, chcesz, o, masz ochotę zagrać, czy nie?
No póki nie ma Bartosa, to mogę.
Dobra, to ci wyślę szybko zaprkę.
Wyślij mi szybko zapkę.
Dobra. I oczywiście są ze mną takie osobistości jak Michu, Human, Kaspro, Rudy, Nekro, Zdych, Zamian, Damian, Zdych, Rob, Muchozol.
To
Możecie się wszyscy przywitać. Yy, Meda. No, możecie się wszyscy przywitać, oczywiście.
Cześć wszystkim.
Cześć.
Cześć.
No i Muchozol, weź jakiegoś meda, może być ciężki.
Ale tier jakiś.
Byle jaki. Najmniejszy może być piątka dla ciebie. Nie bierz niższy niż pięć.
Dobrze, daj mi sekundkę coś szybkiego, a mocnego.
I zaczynamy. Dobrze, dwie minuty, przywitanie i wyjaśnienie zasad. Zasady znasz czy nie? Mam ci jeszcze przypomnieć?
Wiem, ja mam nie strzelać.
Dobrze, no bo już to graliśmy, no.
Mam tylko taranować.
Takie pytanie, czy
Może Roba wywala na inny kanał.
<laughs> Nie! A to chodzi, żeby możemy go podpuszczać też, nie? A czy on tylko nas słyszy na TeamSpeaku, więc na, naszych nie słyszy, więc no.
Ja też swoich nie słyszę.
Tak.
No to fajnie.
Kurde, amunicji zapomniałem. Nie!
Dobra, bejtuję was, Jezu.
Kermit, Kermit.
<laughs> Kurde, jedna osoba się nie dała nabrać, dobra. Weźcie się tak ustawcie, wiecie, tu jakieś osoby, tutaj najlepiej, taki najlepszy spotter.
Bo cię, bo cię szukam. Dobra, Ja jadę na zwiady, panowie.
Tutaj, tutaj też. Trzy osoby do miasta muszą przynajmniej jechać.
To ja pojadę do miasta.
Dobra, ja biorę... ja Biorę, ja biorę tą stronę.
Będzie ciekawie.
Ja jadę się utopić.
Bo mamy dwadzieścia dziewięć procent szans, że wygramy, to jadę się utopić.
Nie, jadę do środka.
<laughs>
Tylko za daleko też nie odjeżdżajmy od siebie,
I przodem podjedzie.
Dobra, jadę do miasta.
żeby ten...
No.
Tak jeden go strana złapie, on też do nas nie może strzelać, nie?
No, nie może strzelać.
No to jeździ.
Później zrobimy tak, że będą dwie osoby szukać, jeśli
Trzy koła naokoło.
Sorry, Rob.
będzie za łatwo.
Za daleko też nie, nie jedźcie, żeby ten...
Mano czysto.
Później nie gonić się.
No, on ma do...
Ani jakoś blisko siebie też nie bądźcie bardzo.
No właśnie dlatego muszę jechać do miasta.
On ma do nas przyjechać jakby co.
Dobra.
Tylko u ciebie, Kermit, będzie pocisk leciał trzy godziny, co nie?
Tak. Renko mógłby pojechać krawędzią.
No nie trzy godziny, bo osiem sekund najdłużej. I to przy, przy samej końcu, nie? Zasięgu.
No to, to, no to bardzo szybko też.
No.
<laughs>
Dlaczego mówisz, że?
Po pierwsze tą artą, wiesz, mam rozegrane ponad czterysta bitew, to <laughs> troszeczkę ogarniam.
Obczajcie linię zero, bo tak trochę pusta jest.
Weź, weź, nie, już by się nie chociaż nie chwalił.
No właśnie, ktoś linia zero, ktoś musi dojechać do tego budynku gdzieś tutaj.
Bo to,
Ten K W osiemdziesiąt pięć.
Dobrze.
bo to jest wstyd.
I ktoś tutaj, jedna osoba, ten, ta W Z ka najlepiej.
Ja już jestem w mieście. Ja jestem już w mieście.
Dobra, lewa strona jest obczajona.
Dawajcie, dawajcie, kurde. Grubo. Ja już będę celować gdzieś tu. Ja mam zasięg na całą mapę, więc no.
Ta, ale jak ci leci pół godziny.
Dobra, szukamy.
<laughs> Zobaczymy. Ciekawie będzie.
Nie, pilnujmy naszego, bo nie wiem, gdzie on jest.
Rob, ale ty tu nie ma się chować.
Ja pierdzielę, schować ich. Ale fajna mapa, nie grałem na niej.
On to robi taktycznie.
Robert, gdzie, Robert, gdzie się skitrałeś?
No dlatego
<laughs>
On po czerwonej
byłem teraz.
Czekam, aż przyjedziecie.
linii jedzie, co nie?
Aha, bo ty,
Ty masz do nas jechać.
Ninja.
bo ty jesteś szybki, to ty mądrą taktykę obrałeś.
Dobra, nie jedźcie dalej, niech się ktoś wróci.
No.
Wiem, gdzie jest.
Miasto czyste.
Co, a dziewięć o zero?
Troszeczkę tutaj bardziej. Linia jeden nikogo nie ma.
Byłem, byłem tam przed chwilą to.
Mm.
Właśnie może tamtędy pojechał.
Kiedrosa tam, tam niech ubezpiecza.
Ja...
Jak on mnie zaraz wyspotuje, jak was przejechał gdzieś obok was, to będzie ciekawie.
Nie, nie przejechał.
To mnie nie miał jak nawet, bo...
Dobra, on jest <laughs> obok Kermita.
No mam spota.
Pokaż F siedem, bo ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Mogę się założyć, że jest gdzieś tutaj.
Właśnie, F siedem, F siedem.
Co?
Tam jest dziadek.
O,
Jak ja go minąłem niby?
jest Roberto.
Vive la France!
<laughs>
Taranujemy, panowie. Taranuj.
Za matkę Rosja!
Za, za słaby, za słaby ten czołg wziąłem.
No, to zależy kto. <laughs>
No ja mam dobry.
O, Kermit, jak ty byś tak strzelał, to człowieku.
Widać, że czterysta bitew.
A co, za trzy tysiące go trafiłeś?
Troszeczkę niecelnie.
Ty nie, nie strzelaj do swoich.
Weź pan przyceluj mocniej.
No dobra.
No łapcie go, łapcie go.
I nie w naszych bić.
Go możemy łapać, jak on jest szybszy ode mnie.
Weźcie, żeby miał gąskę zdjętą, to by było łatwiej.
To z wyprzedzeniem myśl.
piętnaście sekund. I będzie.
Ale ty możesz swoich trafić?
Dobra, mam go.
Z, z damagem?
Mogę, nic się nie stanie.
A, myślałem, że ten.
Bierz go, błotnika.
Ty no ale wy go tam <laughs> zatrzymujcie.
No weź, no zatrzymaj go, jak on ma szybszy czołg ode mnie.
Co on robi? Wariat.
Dobra, to tak
O!
No kurna, cela to ty masz.
Teraz nie znamy.
przyszłościowo. O tak o na przykład.
No
O, o, dobra, dobra.
O naprawdę.
i teraz go zatrzymajcie. Wszyscy, wszyscy, wszyscy zblokować go.
My, ja od tyłu. Dobra, może, może być.
Ładuj, Kermit, w niego.
Tyle.
Kermit, ładuj w niego.
Szybciej,
Gorzej jak Nie żyj.
Nie,
Jeszcze bana dostanę, to będzie ciekawie.
Nie, na treningówkach nie może.
Dla treningówki,
Nie no, treningów się nie da.
Pandi.
ładuj w niego.
Ale nie, nie pchajcie go.
Pandi, szybciej!
Kermit, czemu ty śpisz?
Tyle.
Ile?
<laughs>
Trzymać go!
Jeszcze pięć sekund.
<laughs> Dawaj.
Dobra, pięćdziesiąt sekund go przetrzymamy.
Leci.
O, uciekam.
Ej, podobno wieść nas nie bij.
Ja
Ja nie wiem ile.
Dobra, ładuj, Kermit.
<laughs>
Ładuj.
Chyba musimy wymienić arciarza.
Kermit, ty szybciej nas nie zabijesz takiego.
Trzymaj go, trzymaj go tył! Plecy!
Ej, no nie puszczajcie go.
Nie ma, nie pojedziesz.
Wszyscy go blokować.
Plecy.
Niech Kermit ładuj. Ile jeszcze?
Blokujcie go,
<laughs> O nie.
Tyle.
a, a ja się w niego wbiję z tarana.
O, dobra, dobra, mam go.
Ale szczerze, jak jeszcze tak jeden oddam strzał, to mogę kogoś ściągnąć.
To ściągniesz.
Dlatego ten.
Od tyłu go.
Plecy musi. No właśnie, i może już stoi.
Dawaj, ładuj w niego. Dobrze mierzy. On się nie ruszy.
Kto tam ucieka?
Jak?
Muchozor, chodź tu.
Nie, ja ten, ja się rozpędzę, jak będzie ogłuszony. Odsuńcie się,
Walisz pan
Leci.
żebym w niego wjechał.
No to ja też.
Jeszcze raz, jeszcze raz i po nim.
A nie no. A,
<laughs>
Na przyszłość to gadaj, kiedy rzucasz ogień.
Stójcie tak jak stoicie.
A nie pojedzie.
Jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Czekaj, na razie mam minus, minus jeden.
Dobra, to, to...
A mogę być ja tutaj
<laughs> I pięć po ogłuszeniu.
No bo to mój taran był.
bardziej.
Niech mówi, kiedy będzie rzucał, to ja będę uciekał.
Patrz, jaką masz wolną obstawę.
Już nie ma co, zejdzie na strzał.
Ile Kermit jeszcze? No pokazuj ile.
A, chciałbyś pewnie.
Pokazuję.
No bo się wierci nam tutaj.
Nie ma, nie ma, nie podjedzie, nie pojedzie.
Tak.
NANI? Here's Johnny.
Przyjąć do pół. No. Kierowcy dziś mi
I
Jeszcze, jeszcze
padł.
pamiętajcie, że nie możecie go starana zabić.
jeden sekund.
Nie, nie zabijajcie go starana, bo punkt idzie do niego
Jak nie możemy?
Ła...
wtedy.
Do niego, no.
E, no Robert, po co wyjeżdżałeś?
On się będzie chciało was rozbić teraz.
Tak było fajnie.
Dobrze.
<laughs> Ile ma uszkodzonych rzeczy? Ile masz rob uszkodzonych?
Dowódcę.
A, to nie jest zbyt dużo. Pamiętajcie, żeby wam się nie dał specjalnie zabić, bo wtedy punkt do niego będzie.
A
Jak? Ja nie...
Też możesz, rob, wiesz, tak robić specjalnie, żeby ktoś ciebie wjechał, nie?
Ja nie mogę go zabić?
I cię zabił.
A to ja nie mogę go zabić?
Ty, ty, ty nie gadaj, tylko strzelaj w niego, bo zaraz zginiesz.
Pandi, ile sekund?
Nie!
No ty jesteś Kermit jednak łajza.
Ten to, ten to jest arciarzem zawodowym normalnie.
Nie możesz trafić w czołg.
<laughs>
Potrzebnie mucha wyjeżdżałeś i go puściłeś. No tak to, tak to by...
Jak? Jak ja dostałem do traka od Kermita.
Ja go mogę staranować?
Najciężej będzie to teraz.
To już
No tak, ale dla niego będzie punkt wtedy.
Ten.
No za...
Ale powiem wam, dobrze on jedzie, nie?
Dobrze jedzie.
A trafisz go chociaż? No Kermit.
Ten to w ogóle...
Jezus, Kermit, jaki ty jesteś łazęga, to...
A,
Pan na celownik.
Od, o, zabieram ci licencję na arty.
nie wiem, bez celowniczego jeździ.
Wszystko powiemy temu Jarkowi.
Tak. Jaki to jest profiolog.
Ta, dobra, już jadę na blisko go strzelić po prostu.
To jest profiolog.
Ale wiesz, ja nie skupiam specjalnie całkowicie, bo to by było zbyt O P według mnie, jakbym skupił całkowicie. Ale teraz wejdzie.
Czego ty, Rob, nie idziesz arty zabić?
On, zwie, on zwiedza mapę.
Ta wiesz, jakbyś zabił artę, to masz punkt.
No.
No w końcu wejdzie.
A byłeś kwadrat od arty.
Jezus, ile ten pocisk leci.
Trochę długo ten pocisk leci.
Kermit, poprawkę na wiatr.
Ta.
Pandi minus trzy.
<laughs> Jak każdy rondom. <laughs>
Dobra, chyba wziął was i leci tu.
Rob, ty masz mnie zabić, a nie bawić się z nimi.
Dopiero spota dostałem.
Nie zabiję cię, boi się.
Tyle. To wyczekaj dobry moment. Tylko nie skrzań tego. No. Nice, w końcu.
<laughs> Dobra, punkt dla nas, na szczęście. Uff.
Ja chcę być szukający, bo to ja, ja cię szybko zabiję. Takich zrobię.
Dobra. Przechodzimy do kolejnej rundy. Jest punkt jeden dla nas.
Ja chcę szukać.
Tylko... O, i mamy asystenta. Muchozol, przechodzisz do Roba. Teraz w dwójkę będziecie jeździć. <laughs> Ale w tym momencie troszeczkę musicie też wziąć większą szansę, żebyśmy mieli. Więc no, Muchozol i Rob, zobaczymy, jak im to pójdzie. I bierzemy takie, dobra. Oczywiście możecie wziąć dziesiątki, nie? Te osoby, które mają. No, odcinek nagrywam, więc no.
No to możesz krzyczeć.
Mm, chowany w wocie.
Coś ciekawego, dobra. Czyli ich rzuciło na trójkę i na jedynkę, więc trzydzieści.
Możesz- Możesz nagrać ten, no, odcinek na temat przeszkalania załogi, to co tłumaczy.
O, właśnie!
No, no, no.
To można było.
Tam jest taki stary, ale możesz to tak ładnie pokazać, zobaczymy, czy ci wyjdzie, no.
Dobra, Pandi, schowaj się gdzieś, gdzie
Bo ja dziś oglądałem jeden.
No to się to zrobi.
Jakby zasłonić.
I którędy Kriszko idziesz, rob to twoja wola.
Dobra, Muchozol trzydzieści sekund, pamiętajcie.
Okej.
Stoicie na kapie trzydzieści sekund.
A później możesz nakręcić, jak zrobić placki ziemniaczane.
A idę na prawo.
Much, Muchozol, Muchozol to będzie jechał linią numer jeden, bo on zawsze tamtędy jeździ.
O,
Co?
<laughs> Typem najlepiej do miasta. Jak jedziesz.
Muchozol, Muchozol jechał jedynką, bo on
Rudy, do miasta najlepiej, wiesz?
Ja mam
zawsze tamtędy
Rob, stój, bo nie możemy się ruszać.
jeszcze lepszy plan.
Jestem chyba szybszy od ciebie, tak, bo ja jadę dwadzieścia trzy na godzinę.
A to nagle sabotaż na odcinku jeb ci było.
Nie, nie, nie.
Dobra, dawaj.
Tylko musisz się schować przy jakimś...
Muchozol jedzie na pewno linią numer jeden.
Ja jadę do rogu, no. Ale to powiem ci jest dobre nawet. No to może dobrze mnie zasłonić.
To jest trzysta I Q, chłopie. Tylko szkoda, że nie ma Mausa, bo Maus jest szerszy, w sensie wyższy.
Dobra, on będzie na K jeden.
Ogólnie według mnie Maus jest pancerem.
Chodź tu Muchozol na tą linię jeden, ja już jadę po ciebie.
Mm.
Ty,
<laughs> Nie strzelaj. Jeszcze mnie trafisz.
Ja wiem, że ty jedziesz na dziewiątce.
Mówi...
Tutaj ktoś pojedzie, jedna osoba.
Na pewno ten na Albo na zerówce.
Właśnie jestem niedaleko, tego nie widzę.
Nie ma, bo to musi sobie.
Żeby ktoś tutaj dołem nie przejechał czasami, ani tędy.
Się no, zobacz kto wie, ja tam jestem.
Mhm.
No to tamtędy pojechałem.
Kiedy ja do niego dojadę.
Już jest, już widzę dziada.
Pojechali drugą stroną tym razem.
Dobra.
Skurdziel jeden.
On.
Łapcie ich, łapcie.
Come on, help me! Robię, skurczę.
Ale to byłoby piękne, gdyby weszło za tysiąc.
I gdzie jest Rob?
Na wprost strzelił mnie.
Jo.
A będzie się przestawiał do środka.
To było piękne i złe.
A ja wam powiem, jestem za torami, więc będziecie musieli na skos, na skros tak jechać. Tutaj. By musieli do mnie dojechać. Dobra. Dawaj, dawaj ten typ.
Odbijaj w miasto.
Jeszcze jest za mną.
Tam przez kapa wiedzie.
Ale zapyla.
Tutaj są w ogóle jakieś tory?
Dobra, od zewnętrznej już, od zewnętrznej jedź. Od lewej, od lewej, od lewej, od lewej, żeby mnie zasłonić od razu.
A ty jak będziesz strzelał przez niego?
Jedź, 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 jedź do przodu, jedź. Jedź do przodu, jedź, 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 ja z tobą będę jechać.
Że cię trafię typem, to nie moja wina.
Ajajaj, dobrze to zrobili. Nie no, typ to, to nie jest taki dobry pomysł jednak. Bo jestem wy wysoki nawet, wiesz? I oni mnie widzą.
Nie, akurat... Y,
To nie możesz, nie możesz wziąć jakiegoś kopytka albo co?
Ty, co? Co?
On, on cię zasłaniał.
Co ten odwala?
Finał będzie ciśnięty, dobra.
Pokazywał, że bańka trzysta jest.
Dobrze, że się załapałem na odcinek.
Tak.
Może się to nie sprzedało.
No w tej pierwszej zakładce tego nie ma, wiesz, o co chodzi?
Dobra, to- Idziemy tak samo.
Najważniejszy jest pierwszy taran. Jak prawie całe
Teraz jak skończymy, to, to ja wejdę w tą zakładkę i zobaczę, jak to jest.
Dobra, to ja poczekam. No.
To jak jedzie?
Dobra, no to Co?
Tak samo, dobra?
Ja jadę miasto.
Dobra.
Ja jadę tu.
Dogadajcie się tak, żeby wszyscy byli równo rozstawieni, nie? Żeby każdemu...
Dobra, ja teraz muchozela wytropię.
jadę tu. Ja jadę tu.
Ty, y, Rapu, ja wiem, gdzie będzie Kermit.
Pójdziesz poza
Kermita będzie, że on jest płazem, to będzie do wody go ciągło.
Na koniec będą wysadzić
Skąd wiesz, wie, skąd ty wiesz, ja jadę? Bez przesady.
Mucha, ty jesteś lotnym owadem, to mam nadzieję, że nie przelecisz nad nami.
Ale nie płacisz za naprawę.
Nic nie jest wykluczone.
Why not?
Wiesz, on ma coś takiego, co rozkłada skrzydła, nie?
Ja patrz, jak ja muchę, ja, ja muchę normalnie wyczuję na odległość z pięciu kilometrów.
Mm, już ją widzisz?
Tak, jak leci.
A, bo ja
Jak macie spota, to mówcie, bo wtedy wiadomo, gdzie są.
Mm, kolejny znowu ktoś stoi na kapie. Kto to jest?
To za chwilę dostanie strzał.
No, musiał.
O, jest, Dobra, taranem go.
Ja muchę wyczuję tym razem.
O, ty szmulo.
Mam nosa. Mucha gdzieś tu będzie niedaleko. Oni powiedzieli, że tak samo jak poprzednim razem, to oni chcieli nas zmylić chyba. O, mam spota. O, to mu wszystko tu jest gdzieś.
Ej, no to auto, dobra.
Arciarz.
Mówiłem, że ona będzie koło wody.
Wszystko tu gdzieś jest.
Zdjął. A ja byłem w pościgu.
Ona jest...
Dobra, dobra, tu już wracaj tutaj tym, nie? Wracaj. Tutaj musicie go zablokować, zablokować w tym mu- miejscu musicie go.
Dobrze,
Wszystko chyba gdzieś jest.
<laughs> czterysta dostał.
On się, on się przemknął tutaj linią jeden, po samej linii.
No chłopie, kończysz go.
Oh, hell no!
O, mam spota już.
Jest twój.
Jest tutaj, no nie! Wygrali! Jezus! Musi go zabić już.
Kermit, ja jestem lepszym wystawiającym jak ty.
Mm. Kurde.
Dwa siedem siedem.
Nikt nie pojechał tą linią jeden. Yeah, dobra.
No ja tak krzyczyłem.
Trzy.
E, tak, pochwała wzrokowa.
<laughs>
Wziąłem.
Dobra, ja wam wszystkim dziękuję za odcinek, możecie się pożegnać oczywiście.
Cześć chłopaki, trzymajcie się i sukcesów na pola bitwy.
Dzięki, cześć.
Tak.
Dokładnie, tak jak mówi Nekro.
Dobrze. No teraz możecie wszyscy roz...
Na razie.
No, możecie wszyscy się rozejść.
Rozejść.
No to papa.
Rozejść.
Dzięki, panie.
<laughs>